I guess I'm always gonna be the mad child. 'Cause you never understand my weird mind, my weird mind.
Wiecie, od ostatnich kilku miesięcy Gacha jest bardziej znęcane w takich słowach, że nikt ich nie lubi, nazywają ich Gacha Kidami lub inne. Można tak w skrócie określić, że są znęcani przez tak zwanych Fortnite Kidów lub Brawl Stars Kidów. Ale większość nie zauważyła, że gachatuberzy wciąż walczą z tymi obrzydliwymi kreaturami na świecie, no! Po prostu przez pandemię ludzie się całkowicie zmieniają. Na przykład, że premiera drugiego sezonu Meta Runner została przesunięta na wrzesień tego roku, a zaś Dom z papieru wciąż stoi pod znakiem zapytania z tym, kiedy będzie kolejny sezon. Ale wiem, kompletnie wiem, że będzie piąty sezon i że jest to potwierdzone i że ruszyły prace nad Domem z papieru, ale nie znamy kompletnie całkowitej daty wypuszczenia następnego sezonu. Tak samo jest w przypadku South Parka. Nie znamy daty kolejnego sezonu, a wiadomo, że będzie kolejny sezon. Jednak nie znamy całkowitej daty. I wiem, że 30 września na Comedy Central ma pojawić się specjalny godzinny odcinek South Parka, który ma pokazywać życie mieszkańców Colorado podczas pandemii koronawirusa, ale jest to godzinny, więc wystarczy na swoistą fabułę. Hehehe, swoistą, gejowską fabułę. Hehehe. Ale przecież ten odcinek nie będzie po prostu na zwykłe pogaduszki na temat świata, ale chodzi o to, że w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam ewolucję mojej OC. Zapraszam do oglądania. Od Gacha Studio nie miałam dość szczególnej OC, ale przykładem, który przedstawia moją pierwszą OC, była to OC z odcinka parodii szkoły. Mowa tutaj o przedstawieniu mnie, że mówię jakiś morał, że arbuzy szkodzą i tym podobne. Ale mogę określać to bardziej, że to była moja pierwsza OC i koniec, kropka. Koniecznie zobaczcie, co było nad głową mojej OC. Napis Frankie-chan. Ach, te wspomnienia, kiedy nazywałam się na kanale Frankie-chan. A to było trudne do odczytania przez innych. Nie, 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 nie ma to nawiązania do jakiejś baby z Monster High, albo te Monster High, albo jak to się kurwa mówi.
OC dopiero odnowiła się w odcinku Gdzie jest balerina, w którym omawiam, gdzie jest kolejny odcinek baleriny, czyli moja pierwsza seria, którą stworzyłam na tym kanale. Pierwsza autorska seria, nie dość całkiem autorska, ale moja OC została przedstawiona w postaci czarnowłosej alfy z lisim ogonem i z błękitnym ubraniem podobnym do starożytnej Grecji, z błękitną peleryną i niebieskimi oczami. Jakby to w skrócie określić, że była bardziej takim pseudo-kidem, mimo tego, że miałam gdzieś 13-12 lat i inne. Może Lorraine Silver nie była maskotką kanału, ale mogę określić, że była moją OC. Taki wygląd OC był przedstawiony w serii Ballerina. PS, jeśli nie oglądaliście Baleriny, to radzę wam to wszystko nadrobić. OC ta została bardziej przedstawiona w postaci błękitnej alfy z błękitnym ogniem, pozdrawiam fanów Azuli, z dwoma takimi błękitno-fioletowo-pastelowymi mieczorami, tak zwanymi katanami, w sukience niebiesko-fioletowo-pastelowej z broszką nieśmiertelności, która wcale nie wygląda jak babeczka, oraz błękitnymi oczami, w których źrenice są czerwone w kształcie księżyca. Moja OC w Gacha Life nie została dość przedstawiona na początku jako odnowienie OC, ale przedstawiłam ją w Tonight Meme, ale pokazuję ją, kiedy jest w meme o nazwie 60 Shots Meme, jakby to tak określić w skrócie. Jak zawsze zostawiłam tą naszą tradycję, czyli każda postać, czyli moja OC, musi być alfą. Jak tak widzicie, uszy nie zostały dopasowane do włosów. Moje oczy były takie nijakie, były bardziej brązowe, ale model był nijaki. Zaś ubrania były bardziej w stylu francuskim, bardziej takie czarno-niebieskie, jakby to określić. Szczerze mówiąc, jak widziałam innych OC, to strasznie się mojej OC wstydziłam. Wygląda, jakby zjadła kompletnie żelazko. Po prostu moja OC wyglądała na popierdoloną. Pamiętacie pierwszy odcinek Lovesick? Tak, ja wydawałam rodzinie Aishi poród. Ja wydawałam im poród. Ja to wykonywałam. I nic dziwnego, że miałam kompletnie skrzydła i ten cholerny kucyk na głowie. I ubiór takiego doktora był zbyt według mnie prosty. Co mogę określić, że to był mój najgorszy outfit na świecie.
I ostatnie zdjęcie, w którym są przedstawione dwie OC na miniaturce. Jedna w błękitnym tle jest to OC z 2019 roku, zaś druga w czarnym tle jest to OC, którą stworzyłam teraz, czyli ta nowsza OC, którą obecnie posługuję się na moim kanale. Teraz postanowię wytłumaczyć Wam koncept tego music video, w którym wystąpiły dwie różne OC, czyli te same osoby. Otóż OC w niebieskim tle była bardziej kontrolowana przez rodziców i kazano jej być na jasno i family friendly. Jednak ona nie chciała tego zrobić, ponieważ chciała ubierać się jak inni i przez co była dręczona w szkole, ponieważ była pupilkiem rodziców i uważano, że była rozpieszczona. Niestety musiałam to krótko wytłumaczyć, ponieważ jeszcze nie dokończyłam moje angielskie mini-movie, które pojawi się na kanale na Halloween. Określę to w skrócie, że to będzie coś związanego z FNAF-em, rodziną Aftonów i tym podobne. Ale błagam, nie mówcie na mnie, że jestem kidem. Otóż w dalszym ogłoszeniu parafialnym nie planuję zrobić backstory Kai Godek. Po prostu jestem leniwa. A poza tym planuję zmienić nazwę kanału z Lorraine Gacha na Aloesella. Co myślicie o tym? Dajcie znać w komentarzach. Na chwilę obecną z wami się żegnam i do zobaczenia!